Dzisiejszy trening zaczęliśmy od wyciskania w wąskim uchwycie na triceps połączone z dalszej super serii. Ja staram się wykonywać to w dzisiejszym akurat wydaniu także łokcie rozprowadzam na zewnątrz, opuszczam to na początku klatki piersiowej, czyli w dolnej fazie. Staram się taki moment zatrzymania tutaj dokonać, żeby rozciągnąć tę, tą długą głowę. No triceps akurat tu jest moją bolączką, więc stosuję, próbuję jakichkolwiek rozwiązań. No, najlepsze rozwiązania, zauważyłem, są takie, w których atakuję mięśnie na różne sposoby, wtedy jakiś to ma sens. Nie, nie, nie zakładam jednego planu na dłuższy czas, bo, bo to w ogóle nie skutkowało. Kolejno zrobiliśmy tutaj modlitewnik ze sztangą łamaną, yy, z niewielkim ciężarem, można powiedzieć, żeby tutaj w miarę jakąś tam technikę zachować. Mamy wysoki kąt yy, na modlitewniku, także dość mocno rozciąga tutaj ten, tą dolną część bicepsu. No, staram się nie prostować rąk do końca, bym chyba już ich nie, nie podciągnął do góry. No mimo wszystko, że staram się jeszcze te łokcie ustawiać jak najwęziej, no to teraz moja masa ciała jest w granicach stu dwudziestu trzech kilogramów, więc no, rozjeżdżają się same. No, jednak te, te, to wszystko jest opuchnięte i yy, ciężko jest po prostu o, o taką no, zwierzną sylwetkę. Piotrek tutaj widać yy, bardzo dobrze to wykonuje. No niekoniecznie trzeba tak do końca prostować akurat te ręce, żeby tutaj blokować się w stawach łokciowych w tym wydaniu. Myślę, że lepiej by było uzyskać stałe napięcie do, do takiego punktu, w którym jeszcze mamy, mamy napięcie w mięśniach, ale nie zblokowane stawy łokciowe. Zredukował Piotrek ciężar, większą ma zakres ruchu, zdecydowanie wiadomo, że przy tamtym ciężarze był, byłby problem. Następne ćwiczenie to jest ściąganie linek w staniu za głowy wyciągu dolnego z rozciągnięciem tych łokci na zewnątrz, czyli ja ściągam to tak, że głęboko do kości potylicznej schodzą mi przedramiona, ustawiam nogi, żeby nie obciążać kręgosłupa. No i te kulki, które mam tutaj na końcu linki, staram się tak ustawiać dłoń, żeby pchać podstawą dłoni, niekoniecznie trzymając mocno za linki, bo to jest, będzie różnica w napięciu, więc ręka trzyma tylko linę, a podstawa dłoni pcha, pcha kółko, które, które całkowicie inaczej zmienia nam ustawienie yy, napięcia na tricepsie.
Kolejno na przemian stronne zginanie przedramion w siedzeniu ze sztangielkami. Akurat to jest y, dobre rozwiązanie, bo tutaj nie ma wahania tutaj takiego, że jak się w staniu robi, że tam połowę ruchu wykonuje za nas ciało, bo tutaj się nie da nic zamachnąć specjalnie. No oczywiście te ciężary spadają z automatu w tym, tej pozycji. No ale wolę takie coś niż tam ładować te ciężary i potem nie ma te, z tego większego sensu, już zauważyłem. Następnie zginanie przedramion na wyciągu pionowym z wyprofilowanym, wygiętym uchwytem. Akurat tak tutaj mamy dostosowany uchwyt, żeby chwytać wąsko. Tam mamy takie rączki, które powodują, że nie ma poślizgu. Połączone z, ze zginaniem przedramion na ten ramienno-promieniowy mięsień, który jest zaniedbany bardzo właśnie, to połączenie przedramienia z bicepsem. Częstokroć widzę, że niby tam biceps coś ma, triceps, a, a ta przestrzeń pomiędzy tym jest niewypełniona. To jest jedyne ćwiczenie, które jest w stanie to nam zapewnić i tylko ze sztangą prostą, nie jakieś sztangi łamane, gdzie już przedramię nam zmieni ustawienie. No niestety, no akurat w tym wydaniu, no to moich, mo, moje, moje boje <laughs> siłowe kończą się na, na maksymalnie czterdzieści kilo, bo nie jestem w stanie utrzymać większego ciężaru ze względu na to, że tam na nadgarstek nie wytrzymuje tego, no ale myślę, że spokojnie nawet regularny trening ze sztangą, czy z tam dwudziestką piątką, max trzydziestką będzie zdecydowanie wystarczający, także no, Piotrkowi to bardzo dobrze idzie. Akcentuję, widzę napięcie tutaj w górnej fazie.